Witam wszystkich maszkeciorzy na kanale ZarPanZur. Dzisiaj chciałbym zadedykować film tym, którzy nie mogą albo nie chcą jeść już mięsa. Pokażę wam, jak zrobić tatar z bakłażana. Idziemy! Na wstępie szybki przegląd, co będziecie potrzebować do tego tataru. A są to bakłażany, ja tu mam takie cztery małe, cienkie, lepsze takie cienkie, bo wtedy szybciej wam dojdą na grillu. Jedna cebula, ząbek czosnku, słodkiej papryki, przecier pomidorowy albo koncentrat, ogórek kiszony, troszkę soku z cytryny. Ja tu mam ostro papryka wędzono. Pachnie ogniskiem. <laughs> I oliwa z oliwek. Oczywiście sól i pieprz do tego. I jadymy z tym koksem. Odpalamy teraz grilla. Ja korzystam z takiego elektrycznego w kuchni, ale możecie użyć do tego oczywiście gazowego grilla, takiego węglowego grilla. Możecie to zrobić nad ogniskiem, możecie to wrzucić nawet do żaru, w piekarniku, jak wam pasuje. Ważne, żeby to się przypiekło fajnie z zewnątrz, żeby tak skórka się przypoliła i żeby bakłażan był miękki w środku. Dodajemy na grilla też dwa takie grube krążki cebuli. Znaczy to była jedna taka cebula, jak żeście widzieli na początku, ale odcięto z jednej i z drugiej strony i przekrojone na pół, czyli dwa takie grubsze plastry. Bakłażany oczywiście trzeba obracać, żeby nam się opiekły z każdej strony. Jak już widzicie, jest mięciutki w środku. Możecie je przerzucić do jakiegoś garnka, to jest bardzo ważne. Ważne jest, żeby garnek przykryć, żeby pod wpływem pary ta skórka na bakłażanie zrobiła nam się miękko, wtedy będzie lepiej schodzić. Jak bakłażany nam troszkę pod przykryciem przestygną, przekładamy je teraz do zimnej wody. Wtedy zobaczycie, ta skórka będzie złazić prawie sama. Tak wygląda po obraniu gotowy filecik z bakłażana. Przekładamy teraz je na bok. W międzyczasie przygotujemy sobie czochol. Tniemy go na takie szajbki i na jeszcze mniejsze kąski. Sypiemy troszeczkę solą, żeby było lepsze tarcie. I rozcieramy teraz na taką czosnkową pasta.
Ugrillowaną cebula kroimy teraz jak do prawdziwego tataru na takie małe kosteczki. Oczywiście tataru z bakłażana nie idzie porównywać do smaku tatara z mięsa, ale jest to taka fajna alternatywa do kogoś, kto mięsa nie je. Moim zdaniem ma bardzo podobny wygląd, no i też podobną struktura. Bierzemy się za ogórasa, z ogórka odciąłem taką dupka, żeby nam się nie kolebał na prawo i lewo. Szajbki tniemy teraz w paski, teraz na takie małe wyrfle, tak jak wcześniej cebula. Pokrojony ogórek kiszony przekładamy teraz na talerzyk. I bakłażana rozdrobnił w malakserze. Oczywiście możecie to zrobić normalnie na desce nożem, jak takiego malaksera nie macie. Mniej więcej połowa tej cebuli wrzucam teraz do środka. Czochol, tego nie może brakować. Można dodać, nie trzeba, troszeczkę soku z cytryny, przepraszam. Ale nie trzeba, to tak do smaku. Dodałem pół łyżeczki tej papryki wędzonej. Ona jest ostro, także też musicie to dawkować tak, jak najbardziej lubicie. Jedna łyżeczka mało papryki słodkiej. Na filmie teraz jest pokazane, że dodaję jedna łyżeczka koncentratu, ale dodałem dwie. Teraz to zmieszamy troszeczkę. O, już wystarczy. Posolimy jeszcze, popieprzymy do smaku. Przemieszamy teraz nasza pasta delikatnie. O, i nasz tatarek jest gotowy. No u mnie się nie obejdzie bez kapki Maggi. Oczywiście tego nie musicie dawać. I możemy dekorować talerz. Ta układanka na talerzu możecie zrobić, jak wam odpowiada, według waszej kreatywności. No ja na nic lepszego dzisiaj akurat nie wpadł. Trzy takie kulki rozkładam na talerzu. Obok dodaję naszą grillowaną cebulkę. Potem w trakcie jedzenia można sobie jeszcze dodać, jak komuś na przykład by było za mało. Obok tego nasz kiszony ogóreczek, żeby se nim przyprawiać nasz tatar. Między to położyłem troszkę oliwek, takich nadziewanych czosnkiem, bo akurat takie miałem. Skrapiamy to wszystko oliwą z oliwek. Sypiemy troszeczkę papryką. Ja dodał tej ostrej wędzonej, bo mi bardzo ona smakuje.
I prusza wszystko jeszcze na koniec troszeczkę pieprzem. Tak nasze danie wygląda na koniec. Myślę, że wygląda dość apetycznie. Do tego jakoś kromeczka swojskiego chleba albo bułeczka i voila, życzę wam smacznego. Ja chciałbym z mojej strony przeprosić was, bo mam tu trochę kłopoty techniczne. Mam teraz całkiem nowy program, dlatego te filmy nie wychodzą teraz tak często, bo muszę się nim troszkę oturać, trochę nauczyć nim ciąć. Mam teraz problemy trochę z głosem. Te audio nie wychodzi mi tak, jak to powinno, no albo tak, jakbych to chciał, ale myślę, że będzie coraz lepiej, a wy mi to wybaczycie. Ja wam życzę smacznego. Nie, niestety nie mogłem. Bardzo, bardzo, bardzo pyszne. Nawet jak to nie jest mięso, to i tak to jest bardzo, bardzo dobre. Ja wam życzę wszystkiego naj i do następnego razu.